Dzień dobry, szesnastego stycznia dwa tysiące szesnastego. Jedziemy, yy, jedziemy po chłopaków i jedziemy kręcić teledysk inżyniera Maxa. Także dzisiaj fajny i duży, znaczący dzień, myślę.
Co tak warczy, co tak huczy?
Jest trywa?
A, nagrywasz mnie, tak? Nie, yy, troszeczkę. Troszeczkę.
Pierwszy.
Nowe, no, nowe, nowy sezon, nowe, nowe rozdanie, o tak bym powiedział.
A inżynier Max go zna. Wokół świat taki dziwny jest. Czasami
Podwozie. Dobrze. Sufit. Podwozie. Dobra, dołożymy sobie coś, dobra?
Przecież proste jest.
Dobra. Trzy, dwa, jeden, go. Silnik, kabina, łyżka. Już idą koła, już idą koła, już. Koła, koła. Dobrze. Super. Super. Myślę, że jeszcze raz zrobimy albo dwa.
Dawaj.
Jestem Nela. Mam osiem lat i, i mam papugę w domu.
No mów.
Jestem Krzyś Woźniak.
Jestem Igi.
Jestem Igi. Jestem Franek.
No Antek wystarczy.
Jestem Antek. Cześć, jestem Iwo.
Spróbuj poznać go, nie bój pytać się. Z inżynierem to przecież proste jest. Wokół świat taki dziwny jest. Czasami też ma ukryty sens. Spróbuj poznać go, nie bój pytać się. Z inżynierem to przecież proste jest. Z inżynierem Maxem to naprawdę proste jest.